Witam serdecznie wszystkich widzów na kanale TV Polonia na Politycznym Obiedzie. Tak, wiem, bardzo kreatywna nazwa. W TV Polonia mamy samych specjalistów do wymyślania nazw programów. A moim dzisiejszym gościem będzie sekretarz stanu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz członek Polskiej Partii Ślązaków. I zaczniemy od pytania, co pan sądzi o tej napiętej granicy, napiętej sytuacji na granicy polsko-słowackiej z tymi imigrantami i tak dalej.
No, ciężko to określić. No, my jako rząd oczywiście reagujemy w tych sytuacjach odpowiednio. Była wczoraj konferencja ministra spraw wewnętrznych, jeśli dobrze pamiętam. No i on tam określił swoje znaczy decyzje dotyczące tego.
Tak.
Nie pamiętam dokładnie, bo nie słuchałem tej konferencji. No, nie wiem, co tam zrobili, ale wiem tylko, że na pewno to, co zrobią, będzie dobrze.
Dobrze, czy ma pan może jakieś informacje dotyczące, czy odbyła się już ta rozmowa telefoniczna premiera bądź tam ministra, ta rozmowa telefoniczna z słowacką stroną?
Nawet jeśli bym miał tę informację, to bym ich nie udzielił. Ze względu na...
Dobrze. I jak pan ocenia zachowanie właśnie policjantów, funkcjonariuszy Straży Granicznej w tej sytuacji? Czy dobrze postępują? Czy widać zmiany?
No, powiem tak, widać zmiany, na pewno jest mniej tych imigrantów coraz bardziej. Kontrole na granicy zostały wprowadzone, to już chyba wiemy. Znaczy nie wiem, czy wszyscy państwo wiedzą, ale powód decyzji jest tajny, jak to wiadomo. Można go przedstawiać, chociaż ten powód też nie jest wiadomo, czy go przedstawi ministerstwo.
Dobrze, jest pan w partii Polska Partia Ślązaków i interesuje pewnie nie tylko mnie, ale również naszą publiczność, czy faktycznie ta partia składa się z samych Ślązaków?
W większości składa się z Ślązaków. Ja pewnie Państwo nie wiecie, ale jestem Ślązakiem od pradziada, od dziada pradziada i to powiem tak, ja sam, gdyby to nie była partia Ślązaków, to bym poszukał innej partii. Z tego powodu, że poszukałbym innej partii jakby takiej lewicowej. To jest partia Ślązaków i składa się ona z Ślązaków.
Dobrze. Niedawno były wybory prezydenckie i czy te wyniki były dla pana i pana partii dobre? Czy uważa pan, że dobrze, że naród wybrał pana Zmęconego, czy jednak wolał pan, żeby wygrał Igor Romanow?
No ja powiem tak, dla naszej partii i prawdopodobnie dla całego Centrum Lewicowego jest dobrze, że wygrał pan Zmęcony i ja jestem bardzo szczęśliwy, że właśnie wygrał pan Sławomir.
Dobrze, a jak pan zareagował na to, że był pan ogłoszony sekretarzem stanu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji?
No jak mówię, no jak każdy pewnie byłem bardzo miło zaskoczony. Znaczy nie zaskoczony, bo oczywiście wiedziałem, tylko bardzo było miło wtedy, bo no jednak to jest funkcja taka zaszczytna. No. Sekretarz stanu, inaczej mówiąc wiceminister. Tak to się odmienia. Tak potocznie nazywany wiceministrem jest funkcją, no nie aż tak ważną jak minister, ale też dość ważną w funkcjonowaniu rządu.
Dobrze, a jak aktualnie wygląda pańska współpraca z ministrem Aleksandrem Wiśniewskim?
Praca według mnie jest bardzo dobra, bardzo owocna. Już jedna ustawa dotycząca Ślązaków została przesłana do Sejmu. To jest rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych, w których wprowadza się język śląski jako język regionalny i mniejszość narodową jako, dodaje się mniejszość narodową jako mniejszość śląską, tak właśnie. Stamtąd są główne cele właśnie tak Ślązaków, czyli Polskiej Partii Ślązaków, no i też jest dużo ustaw, które już są na takiej fazie rządowej z ministerstwa, które są po prostu owocem zżytnej współpracy pomiędzy ministrem Wiśniewskim, a nami wiceministrami, sekretarzami stanu w ministerstwie. Także myślę, że ta współpraca jest bardzo owocna.
Dobrze. A czy teraz tak mówiąc obiektywnie, czy myśli pan, że rząd pana Kowalewskiego otrzyma od Sejmu wotum zaufania?
Oczywiście, że tak myślę. Mają tam większość, tak. Więc jakby nie mieli większości, to na pewno by nie dostali nawet powołania. Dlatego myślę, że najprawdopodobniejsze jest to, że wotum będzie przegłosowane. Jeszcze no nie wiadomo, kiedy będzie wotum, ale na pewno będzie ono przegłosowane.
Dobrze. Przejdźmy teraz do takiej kategorii szybkie strzały. Będą dwie opcje. Pan wybierze jedną, a może też pan powiedzieć tak jak pan Stolarski, pomidor. Dobrze, a więc przejdźmy. Pizza czy hamburger?
Pizza.
FC Barcelona czy Real Madryt?
Borussia Dortmund.
<laughs> Borussia Dortmund. Legia Warszawa czy Lech Poznań?
Lech Poznań.
Lech Poznań. Cristiano Ronaldo czy Leo Messi?
Piszczek.
Łukasz Piszczek. Dobrze. Nadzieja dla Polski czy przyszłość dla Polski?
Polska Partia Ślązaków.
<laughs> Polska. Jako marszałek Adrian Kosecki czy Piotr Kowal?
U, trudne pytanie. Antoni Kowalewski. Dawne czasy.
<laughs> Antoni Kowalewski. Dobrze. Sekretarz stanu czy premier? No w sumie to łatwa odpowiedź.
To zależy, bo niektórzy wolą zostać na swoim specjalności, wolą się nie wywyższać. Ja jestem jedną z takich opcji. Dla mnie funkcja premiera by w ogóle nie była, więc sekretarz stanu.
Dobrze. Bycie marszałkiem czy bycie prezydentem?
Bycie prezydentem.
Bycie prezydentem. I ostatnie pytanie. Rower czy bieganie?
Rower.
Rower. Dobrze. Przejdziemy teraz do kolejnych pytań.
I moim kolejnym pytaniem będzie odnośnie aktualnego rozdziału wicemarszałków i tego, że prawica wciąż nie ma jednego, wciąż była tam o jednego kandydata mniej, o ile dobrze pamiętam, bądź żaden się nie zgłosił. I myśli pan, że kto przejmie, kto będzie pełnił funkcję wicemarszałka z środowiska prawicowego?
Będzie pełnił funkcję wicemarszałka ze środowiska prawicowego, no to oczywiście nie wiem, ja nie siedzę w prawicy, jak widać jestem bardziej tak po drugiej stronie, ale no jeśli nikt się nie zgłosił, no to się nikt nie zgłosił. Ja nie wiem, jak marszałek to rozstrzygnie. No ale wiadomo tylko, że no powinien być jeden z opozycji. Powinien.
Dobrze. Przejdźmy teraz do kolejnego pytania. Czy kiedykolwiek spodziewał się pan tego, że może pan zostać sekretarzem stanu bądź jakimkolwiek ministrem?
No, na początku swojej kariery się nie spodziewałem, ale później jak zacząłem się bardziej angażować w politykę, wyrobiłem habilitację z bezpieczeństwa wewnętrznego, to już tak się trochę spodziewałem, ale tak tylko troszeczkę tak z tyłu głowy się tylko spodziewałem, że no może kiedyś tym wiceministrem, sekretarzem stanu albo ministrem zostanę.
Dobrze. Jaka była pana najlepsza kadencja, jeśli chodzi o całokształt?
Heh. Jaka była to kadencja? No to jest trudne pytanie, proszę pana, bo tych kadencji to sporo było.
Czyli jednym słowem ciężko na to pytanie odpowiedzieć.
<laughs> No, gdyby ta kadencja dobiegała końca, to bym powiedział, że ta, ale że nie dobiegnie końca, to jeszcze tak nie wolno powiedzieć, ale myślę, że nie wiem, jaka to była kadencja, bo ja nie mam pamięci doskonałej, ani mam bardzo krótkotrwałą pamięć. Nie wiem, jaka to była kadencja, ale wiem, że to jeszcze PSD istniało, czyli Polska Socjaldemokracja, w której uczestniczyłem, byłem wtedy w Radzie Nadzorczej Polskiej. No.
Dobrze. Gdyby odszedł pan z Polskiej Partii Ślązaków, tak załóżmy, albo Polska Partia Ślązaków by się rozpadła, to do jakiej partii najszybciej by pan przeszedł?
Stworzyłbym swoją własną.
A zastanawiał się pan kiedykolwiek nad właśnie stworzeniem własnej partii?
O, tak, ja nawet kiedyś miałem, ale to przez bardzo krótki czas, nie wiem, przez chyba miesiąc, swoje własne koło z dwoma osobami, tam nawet jakoś miałem. Nawet zabierałem głos według tego koła, to było wtedy, kiedy kogoś tam mieli podstawić przed Trybunał Stanu. I wtedy nawet, no to były takie złote czasy tego koła, ale ja je później rozwiązałem, bo dostałem lepszą ofertę w partii. Tak zwanej fuzji.
A, aha, rozumiem. A czy gdyby miałby pan zmienić jeden błąd, jedną rzecz, jeśli mógłby pan zmienić jedną rzecz w Sejmie, jaka by to była?
Jaka by to była rzecz w Sejmie, proszę pana, byłoby to... Byłby to... Proszę pana, byłby to... Tak... Byłaby to ilość posłów w Sejmie.
Ale jest według pana za mała czy za duża?
Jest według pana, jest trochę, znaczy według mnie, nie według pana, jest troszeczkę jest za mała. Za mała, no, za mało. O 40 osób za mało. Tak lepiej by to było zaokrąglić trochę. Lepiej by to wyglądało na arenie międzynarodowej do tych 500, bo mamy teraz 460. Tego ładniej by to wyglądało i też byłaby większa reprezentacja demokratyczna, jakby było 500 posłów.
Dobrze. Czy według pana rząd, może inaczej. Czy według pana telewizja Głos Narodu, no bo jaka jest, każdy widzi. I czy według pana, czy to podchodzi już czy to podchodzi pod taki dosyć bardzo mocny poziom absurdu?
Wie pan, to jest prywatna telewizja. Jeśli prywatna telewizja robi wszystko zgodnie z prawem, to może sobie tam pobierać co chce. Ale w granicach oczywiście prawa. Gdyby taka lewicowa telewizja była, to też bym tak powiedział, że może robić sobie tam co chce, ale tylko w granicach prawa. Może sobie mówić co chce, ale w granicach prawa.
Dobrze. I przejdziemy do dwóch ostatnich pytań tutaj ode mnie. I moje pierwsze pytanie to, czy rozważał pan kiedykolwiek odejście z Sejmu, przestanie, czy myślał pan kiedykolwiek o przestaniu pełnienia funkcji posła?
Proszę pana, nie myślałem. Nie myślałem z powodu dlatego, że jeśli już jest się posłem, dostało się mandat od wyborców, to no, powinno się go wypełniać. Czyli jeśli wyborcy cię chcą, to powinno oczywiście w granicach swojej i kogoś wytrzymałości fizycznej i psychicznej oraz innych walorów, powinno się po prostu pełnić ten mandat cały czas.
Dobrze, a kiedykolwiek pan myślał o zostaniu senatorem?
Wie pan, tak, myślałem kiedyś, ale wyszła mi ta myśl z głowy po prostu.
Wyszła panu ta myśl z głowy. Dobrze. I to będzie moje ostatnie pytanie na dzisiaj, <laughs> bo może jeszcze będzie jakiś wywiad z panem w naszej telewizji.
Ja zawsze jestem chętny na wywiady.
<laughs> Czego pan najbardziej żałuje w swojej karierze politycznej?
W mojej karierze politycznej najbardziej to żałuję, proszę pana, żałuję, jak powiedzieć, tak późnego przystąpienia do Polskiej Partii Ślązaków.
<laughs> Dobrze, no to myślę, że na dzisiaj to może być tyle. Moim i państwa gościem był sekretarz stanu, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, członek Polskiej Partii Ślązaków, z którą naprawdę widać po dzisiejszym wywiadzie i w sumie nie tylko, jest bardzo mocno związany, pan Wojciech Kopanka.
Dziękuję za możliwość wywiadu.
Ja dziękuję każdemu, który tu przybył. Jeszcze raz dziękuję panu i państwu za przybycie. Widzimy się już niedługo w telewizji Polonia.